Witam wszystkich gravelowców. Tym, czym dzisiaj chciałem się podzielić, to nowe opony. Testuję już je jakiś czas. Były ze mną na jednym ultramaratonie. Świetnie się sprawdziły. A teraz jeżdżę nimi, po prostu używam ich na co dzień. I właśnie na co dzień w takiej aurze jesienno-zimowej, zbliżającej się zimy, one świetnie się sprawdzą i sprawdzają się genialnie. A dlaczego? Już pokazuję. Ponieważ mają, zbudowane są z dwóch mieszanek gumy i dlatego świetnie się toczą. Po środku twarda mieszanka, czuć to odczuwalnie, że to jest inna guma niż ta na zewnątrz. Klocki boczne są miększe, większej mieszanki. Są dodatkowo tak ułożone, że w zakrętach one po prostu dobrze trzymają się. W wirażach rower nie... No, czuję się na rowerze po prostu bezpieczniej. Rower nie wyjeżdża mi z wira, wirażu gdzieś tam niekontrolowanie. No. I głównie to jest takim, takim fajnym patentem. I ta mieszanka boczna jest miększa, więc dobrze się klei do podłoża. Szerokość tych opon to czterdzieści cztery, więc w moim rowerze na, na obręczy wewnętrznej dwadzieścia pięć, szerokości dwadzieścia pięć, praktycznie, praktycznie są już na maksa, mieszczą się na, na styk, więc wypełniają tylny trójkąt do końca. Co jest fajne. Marka to holenderska, czy holenderska chyba marka Vredestein, e, model Aventura. Są w rozmiarze trzydzieści osiem i te też muszą być świetne, ponieważ są to opony szybkie. Mają ten szeroki, mają ten bieżnik na środku bardzo szybki. Mm, z twardej mieszanki. I klocki boczne, jak już wspominałem, są świetnie docięte, więc yy, naprawdę jazda na mokrym asfalcie, w wirażach, na rondach, gdziekolwiek jest yy, bardziej bezpieczna i dlatego je polecam.